Często jest tak, że jeżeli w Twoim domu rodzinnym były kłótnie, awantury, brak spokoju, to tworząc relacje w swoim życiu, wybierasz partnerów, którzy zapewnią Ci te wszystkie atrakcje. Mało tego, jeżeli wyjdziesz z niezdrowej relacji i zaczniesz tworzyć związek, w którym czujesz spokój, bezpieczeństwo, to zaczniesz się nudzić. Bo Ty jesteś przyzwyczajona, że najbardziej kochana czujesz się przez osobę, która jeszcze dzień wcześniej Cię nienawidziła. Sinusoida typu kocha, nienawidzi jest czymś, co jest Ci znane i do czego jesteś przyzwyczajona. Stałość w uczuciach ze strony partnera Cię nudzi, a związek, w którym nie jesteś w stanie przewidzieć jego zachowań, jest atrakcyjny. Cały czas podświadomie grasz w grę i czekasz, czy wygrasz, czy nie wygrasz tę rundę. Po dniach odrzucenia, jak dostajesz miłość, to czujesz zastrzyk dopaminy i dalej chcesz grać w tę grę. Jest to bardziej nieprzewidywalne, a zarazem uzależniające niż być w związku z kimś, kto jest stały w uczuciach, kochający, akceptujący cały czas. Miałam taki program w umyśle, dopiero jak go skasowałam, byłam w stanie